Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam się ze zdiro. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy bilo. Nowy kier na debila, ale nie u pandemio. Nowy tryb, nowy pilo, nowy start, nowe kilo. nowy tryb samolotowy, jak uprawiam... Się nazywa, nie wiem, mów, wle, wle. A jak do mnie mówisz to uważaj, ha, mój pięt Mam energii jak Duracella, w zapasie jeszcze więcej Ona po dolary w hasie, a wokół sa to prędzej Dobij, jak ją trzymam w pasie, albo trzymam ją za ręce Ja przy kasie, a już nigdy bez Naładowany suko, chociaż prąd już mnie nie pyka Potrafię sobie poradzić, młody ma czas na głośnika Ktoś Chciał wejść tak wysoko, a się potknął i kusztyka Jakaś suka, której nie znam, pyta czy puszczę jej dymka Jestem wyciszony suko, nic mnie nie dotyka mnie nie mnie mnie znać do nawet jak pogrzebisz plika Wiesz, umiem się postarać, kurwa, żeby było miło No samolotowy, jak u się ze Nowy hajs, nowy kilo, nowy szlek, nowy bilo Nowy cash, nowy bilach, ale nie ufam debilom Nowy truck, nowy nowy staw nowe kilo Nowy butyk samolotowy, jak u się ze Jak ty, ku, torbette albo bentley Tam nie gali, ku, czy znowu mają pretensje Jak on się nazywa, kurwa, nie wiem, mów, mów, A jak do mnie mówisz, to uważaj, hamuj pięte. Ale co